Witam Was bardzo serdecznie. Ostatnio pokonaliśmy strażnika i tym razem przemierzymy zamek. Zamek, czyli runda dość podobna do miasta. No podobna, bo średniowieczna, z tą różnicą, że tam bardziej było właśnie akcentowane samo miasto średniowieczne, a tutaj będziemy się poruszać w grodzie. I ciekawostką co do tej rundy jest na pewno fakt, że stworzono ją na podstawie jakiegoś realnego zamku w Polsce, nie pamiętam już dokładnie, jak on się nazywał. No i jeżeli zobaczycie sobie zdjęcia, to na pewno uznacie, no, że ten zamek jest podobny, nie taki sam. Oczywiście nie było to do końca możliwe, ale podobny. Ja osobiście tej rundy nie trawię z tego względu, że tutaj występuje dość częsty bug. Ale przynajmniej no, będą nowi przeciwnicy, tak? Po trzech rundach, w których mieliśmy z tych samych przeciwników, w końcu będziemy mogli powalczyć sobie z kimś innym. Okej, więc na początku już nas przywita dwóch przeciwników, a właściwie czterech, dwóch na samym początku. Będą to ogary. No i cóż, one na nas szarżują w taki właśnie sposób, że czy mają tę swoją kolczastą zbroję i właśnie szarżują za jej pomocą. Warto je zabić na samym początku, ponieważ są bardzo szybkie. Nie zabraknie oczywiście naszych ukochanych zombiaków, więc jacyś przeciwnicy znani nam już jeszcze się pojawią. Nie wiem, czy czarownicy tutaj też są, ale chyba nie, ale nie dam sobie głowy uciąć za to. Okej, ta jego ognista szarża jest dość wkurzająca. Co tutaj muszę zrobić? Znajdź wszystkie święte przedmioty. Oj, to też będzie dosyć trudne. O, rozwaliłem go w ostatniej chwili. Ogary tutaj będą się pojawiać dosyć często. Znaczy nie będzie ich aż tak dużo, ale no będą często występować. Weźmy też kołkownicę. Jeszcze ktoś tu na nas czeka. A, tu na murach się ustawili. Okej. No więc prójmy przed siebie. Przeciwników nie ma dużo. 127. To nawet nie jest połowa tego, co widzieliśmy w bazie wojskowej.
Okej. Przed tą beczką musimy się wystrzegać. Czasami bywa, że ona w nas trafia. Kolejnym przeciwnikiem jest kat. Kat, którego możemy zabić tylko przez strzelanie mu w brzuch. O, właśnie w ten sposób. Jest też drugi rodzaj kata, który ma podobną moc do Painkillera i może nas w nią uderzać. Nie wiem, czy występuje akurat w tej rundzie, ale w późniejszych już na pewno będzie. No, nie jest to na pewno duża plansza. Aczkolwiek ma takie swoje dość trudne momenty. Okej, chyba już załatwiłem wszystkich. Zobaczmy jeszcze, co się kryje tutaj. Czy cokolwiek się tu kryje. No, tak myślałem, że tutaj coś musi być. Ale czy tylko? Czy może jeszcze tutaj coś mnie czeka? A zresztą, dobra. Od razu wpadujemy do tej chaty. A, ciekawostką dotyczącą kata jest to, że możemy ten proceder z brzuchem ominąć. Wystarczy go zamrozić. Tak więc jest to kolejny przeciwnik, którego możemy załatwić w ten sposób. Jest to dość ciekawe, bo on ma czerwoną duszę, czyli jest jednym z tych potężniejszych przeciwników, a ich no zazwyczaj nie da się w taki sposób załatwić. Okej, najpierw pozbądźmy się katów. I teraz tak. Ta moc, o ile się nie mylę, daje nam to, że nasze ciosy są silniejsze. Mogę się tylko tego domyślać, ale tak raczej jest. Ponieważ z tego co pamiętam, kołkownica nie ćwiartowała przeciwników, a teraz, no cóż, robi to. No właśnie. Z tego co pamiętam, właśnie też Ogara nie dało się zabić tak za jednym strzałem z kołkownicy. Swoją drogą będziemy musieli jej tutaj użyć, żeby wyeliminować tych przeciwników na murze. Nie wiem, czy to ostatni, czy jeszcze coś. Tak, to ostatni.
Okej, no więc tu jest taki frustrujący moment ze szkieletami. Nowi przeciwnicy to szkielety, które się składają i prują prosto na nas. I tutaj jest taka wada, że czasami niektóre z nich się nie pojawiają. No to jest o tyle głupie, że w tej rundzie akurat wszystkich przeciwników musimy wyeliminować i no brak chociażby jednego psuje nam zabawę całą. Okej, temu akurat się nie udało złożyć. O nie, o nie. Są bardzo szybkie. Nie powiem, że silne, no bo siły w nich żadnej nie ma, ale ze strzelby też dość trudno się je usuwa. Niektóre z nich, podobnie jak ten, wybuchają. To oczywiście nas rani, o tym chyba nie muszę mówić. Okej, jeszcze tutaj coś nas czeka. No to jest takie pomieszczenie, że niektórych drzwi możemy pominąć. I to też jakby powoduje, że musimy potem błądzić po tych korytarzach, szukając tych szkieletów. A, tu jest jeszcze jeden. O, jeszcze jeden. Okej, mam nadzieję, że to koniec na tym piętrze. Bo chyba jest jeszcze wyższe. A nie, jeszcze tutaj są. No dobra, coś mi się wydaje, że tutaj już będziemy mieli to z głowy. Pytanie tylko, czy jeszcze wyżej coś tam będzie, ale chyba będzie z tego co pamiętam. Pamiętam, że do góry szło się głównie z tego względu, że tam były jakieś bonusy pozostawione. No i my też odwiedzimy to miejsce, tylko cholera, jak tu się wychodziło teraz. Okej, możemy iść do góry, czyli... Jednak akcja przebiegła pomyślnie. Cholera. Nie lubię tych szkieletów w takich pomieszczeniach. Jeszcze jak są w szerszych pomieszczeniach, to spokojnie można do nich z miniguna pluć.
No, chciałeś mnie uderzyć, co? Coś ci nie wyszło. No, tym akurat się to udało. No i się rozsypały. Ten się tak dość sprytnie ukrył tutaj. No, nie zauważyłem go. Dobra, jeszcze coś i jeszcze ktoś tutaj mnie oczekuje. Aha, chyba sobie przypominam jeszcze jedno miejsce, które ominąłem. Pamiętam, że był taki ciemny tunel. I też właśnie za pierwszym razem nie widziałem, żeby tu coś na mnie czekało, a rzeczywiście było. I to chyba było nawet na niższym piętrze. W ogóle latarka by się przydała. Mam latarkę? A, latarka jest na L, nie na F. Chyba jednak zabiłem wszystkie, bo pojawił się checkpoint. A nie, tutaj są jeszcze, pamiętam. Motyw ze szkieletami nadal trwa. No i po co uciekasz? Po co uciekasz? No dalej. Jak ja nienawidzę tych przeciwników. Oni są tak cholernie mali, że... No jeżeli w coś z shotguna nie możesz wycelować, no to już jest źle. Też widzę, że mi dusze umykają. Nie wiem, czy one mi te dusze zabierają, czy coś, ale chyba jeżeli za często cię jakby atakują i trafiają, no to wtedy właśnie tracisz duszę. Więc w demona raczej się tutaj nie zmienię. Zresztą w tym levelu bardzo rzadko zmieniam się w demona. Nie ma tutaj za bardzo takich momentów, żeby zmienić się w demona po prostu.
No. I uspokoiłem go. O ile się nie mylę, chyba jeszcze dwa tutaj powinny być. A może i jeden. Ale wydaje mi się, że o właśnie dwa. Okej, to teraz pytanie za 100 punktów, gdzie iść? Czy ja się mam cofnąć, czy coś? Nie widziałem, żeby tam było jakieś przejście, więc pewnie muszę się cofnąć. A może i nie. Kurde, trudno stwierdzić. Jest zamknięte. Zaraz, zaraz. Może gdzieś tutaj A, właśnie, tak myślałem. To jest ten nasz rodzynek, o którym wspominałem. Myślałem, że już go załatwiłem, ale nie. Akurat dobrze się składa, że tutaj poszedłem, bo od razu mi się otworzyły drzwi. Ale chwila, z tego co pamiętam, to była jeszcze możliwość wejścia na wieżę. I obiecałem wam, że tam wejdę i słowa dotrzymam. Tylko czy to była ta wieża? To chyba nie była ta wieża. Kurde, nie wiem gdzie to było. Dobra, chcę stąd wyjść jak najszybciej, bo mnie wkurza. Wkurza mnie to miejsce. No już niewielu przeciwników zostało. A teraz tak. Teraz tak. Tamta wieża chyba była w poprzednim zamku. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, a teraz pytanie za 100 punktów, gdzie jest przejście? Chyba do jakichś katakumb teraz trzeba było zejść. I no tak, no i teraz gdzie jest to przejście? Na pewno nie tam, bo tam się już cofam do samego początku. Pamiętam, że z góry był dość dobry widok na to miejsce. Czyżby tutaj? No, sekretne miejsce. Tak bardzo sekretne. A może mogę wejść na ten zamek właśnie tędy? Ale zagrozili, nie mogę tutaj przejść. O tak po prostu.
No to kurde, gdzie są te katakumby? Tu? Tu nic nie ma. Stąd wyszedłem. Ach, te zagadki w Painkillerze. Największe zagadki, jakie mogą być. Gdzie iść? Dobra, może spróbuję się cofnąć. Wejdę tam, do tego miejsca, gdzie wyszedłem. Wejdę sobie do góry. No i tutaj, tu na bank musi być jakaś odpowiedź na moje pytanie. A jeśli nie ma, to już nie wiem. Okej, tutaj trzeba było zejść. No i teraz spokojnie mogę wejść na mury. O to chodziło właśnie. Chwila, tylko czy tam nie było jakiegoś sekretu? Czy to w ogóle nie jest sekret? No chcę wejść na tę drabinę. No chwyć się! Tak, to jest sekret. Nie wiem, po co mi taka zbroja. Ale to nie koniec, bo tam jeszcze była droga. Też chcę się nią przejść, zobaczyć, co tam jest. Aha, dobra. Widzę, że multum atrakcji. No to okej, teraz już chyba wiem, gdzie mam iść. To przejście, które przedtem było zamknięte, teraz powinno być, o właśnie, otwarte. No i jesteśmy w katakumbach. A, możemy trochę pokosić przeciwników. Oto zresztą tutaj biega.
A co tam? Zmarnuję trochę amunicji na tego kata. A te zombiaki są dość duże. Ale to jakoś nie wpływa na ich energię. No, jeszcze 17 potworów mi zostało do ubicia. Nie jest źle. Mam nadzieję, że tu nie będzie już takich labiryntów jak w mieście, ale chyba raczej nie. To raczej wszystko jest proste. O nie, tylko nie one, tylko nie one. To mi się otworzyły drzwi. Mam nadzieję, że w tych skrzyniach nie ma kości. Bo to by oznaczało tylko jedno. Dobra, tym razem pokonamy w mój wypatrzony sposób. No dobra, tu już parę tych zombiaków zabijemy i będzie z głowy. Cholera. No meta, gdzie ona jest? Pojaw się. Chyba że to jeszcze nie koniec. A, tam jest jeszcze rodzynek. Cholera. No. Teraz już meta musi się na bank pojawić. Ach. No i nie znaleźliśmy wszystkich świętych przedmiotów, ale mamy tę rundę za sobą. O, następną rundą będzie pałac. Jedna z moich ulubionych misji w tej grze. A na razie się z wami żegnam. Do następnego let's playa.